Cześć, witam Was ponownie. Tym razem jesteśmy w Crossoucie. To jest mój przemodelowany pojazd. Poprzedni był szerszy, był dłuższy. Moje szaszłyki nadziewające były zamontowane trochę za wysoko, ponieważ tam parę bitewek ukończyłem z wygraną, dostałem trochę nowych elementów. Dlatego pojazd przebudowałem, jest na nowej ramie, trochę bardziej wytrzymałej. Został skrócony, zwężony i jestem bardzo ciekaw, jak on będzie sprawował się w bitwie. W związku z tym, nie czekając, nie przedłużając, wchodzimy do bitwy i spróbujemy rozwalić przeciwników. Czekamy na wylosowanie drużyny przeciwnej, zebranie własnej drużyny. Czasami trwa to troszkę długo. Mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Jeżeli by tak było, to zrobię tu odpowiednie cięcie. No dobrze, jesteśmy z powrotem. Zrobiłem delikatne przycięcie, żeby nie czekać bez sensu na odliczanie. Mamy dwie drużyny. Wchodzimy do bitwy i zaczynamy działać. Wow, jakiś dopalacz tutaj kolega ma, widzę. No dobra, próbujemy, co nasz pojazd potrafi. Widzę, że jestem wolniejszy od kompanów. Widzę, że tutaj już, o, pojawił się pierwszy przeciwnik. Zajeżdżamy i robimy rozwałkę. Nie trafiłem tak jak chciałem, ale okej. Jak najszybciej rozwalamy mu broń. Jest bosko. Tego nadziewamy szaszłykiem. Nie uciekaj, kolego, nie uciekaj, hono tu. Dobra. Gościu załatwiony. Wracamy. Zobaczymy, co tutaj dalej będzie ciekawego. Tam już jakiś przeciwnik. Objedziemy go z tej strony, bo myślę, że on gdzieś... A, tam pojechał, ok. Tutaj jakaś nawalanka. Tutaj kolega się, mam nadzieję, podniesie. No dobra, ale gdzie są, gdzie są przeciwnicy, słuchajcie? O, dobra. Tam go rozwalili, więc jadę tam.
Immobilize targets, the best.
No i po koledze.
Stay cool. Let's pin up.
Bardzo miło, bardzo fajnie. Słuchajcie, pojazd mi się podoba. Jest całkiem fajny w prowadzeniu.
Great. Now we gotta look around dark corners.
Nie wiem, gdzie tutaj jeszcze ktoś jest, żeby go rozwalić. No dobra. Mamy zwycięstwo. No za dużo chyba nie zrobiłem w tej bitwie, prawdę mówiąc. Ale pojazd jest ok. Myślę, że będę dalej go rozwijał, będę go dalej modyfikował, bo chyba, chyba w dobrą stronę sobie tutaj go zacząłem powoli zmieniać. Tak, ok, tutaj robimy. Jest niezły. Co prawda tutaj muszę ulepszyć pewnie działka. Przydałoby się je troszkę jakoś bardziej tak symetrycznie osadzić. Ale cóż, na razie jest nieźle, jak na pierwsze bitewki. Myślę, że będzie, będzie jeszcze lepiej. Dobra, nie będę wam tutaj już marudził, nie będę wam ściemniał. Widzimy się niedługo przy kolejnej bitewce z Crossouta. Więc na razie trzymajcie się ciepło i do następnego.